Witam Cię w moim garażu w czwartej części poświęconej naprawie Mazdy 626. Teraz jestem na etapie polerowania. Pogoda tym razem dopisała, jest słoneczny dzień, ale nie jest zbyt ciepło, więc jest idealna pogoda, żeby zrobić to na dworzu. Lubię polerować na dworzu ze względu na to, że wszystko ładnie, dokładnie widać. Jak było widać przed chwilą, okleiłem najpierw taśmą maskującą sąsiadujące elementy. Następnie przeszlifuję całe miejsce, które będzie polerowane papierem 2000 na wodę. Robię to po to, żeby wyrównać strukturę lakieru, żeby on był identyczny, tak jak na pozostałych elementach, gdyż po aplikacji lakieru niestety wyszła minimalna morka, no i jest różnica tej struktury. Auto było lakierowane wczoraj, więc lakier jest jeszcze miękki, daje się go łatwo obrabiać. Podczas tego szlifu koryguję strukturę lakieru do momentu, gdy będzie już prawie całkowicie gładki. Podczas takiego szlifu trzeba używać dużej ilości wody i uważać, by między papier a szlifowany element nie dostały się żadne zanieczyszczenia, gdyż można było zrobić jakieś głębsze rysy, które później ciężko było skorygować polerką. Bo teraz właśnie szlifuję miejsce przejścia lakieru bezbarwnego, który aplikowałem w stosunku do lakieru oryginalnego. Tu trzeba wyciąć dokładnie już napylony lakier. Po skorygowaniu struktury lakieru papierem 2000 i miejsca cieniowania lakierem bezbarwnym przechodzę gradację wyżej. Tym razem papierem 2500 rozszlifowuję rysy po papierze 2000. No jak widać, elementy zrobiły się już jednolicie matowe, struktura lakieru została skorygowana. No mamy element gotowy już do polerowania. Jako pierwszą pastę użyłem pastę 3M z zielonym korkiem o numerze 50417. Jest to pasta gruboziarnista o bardzo dużych właściwościach ściernych. Muszę użyć tak agresywnej pasty, by odzyskać połysk lakieru po szlifie papierami ściernymi. Do polerowania tą pastą użyłem twardej gąbki, a samą maszynę na samym początku polerowania ustawiłem mniej więcej na 600 obrotów, dopóki nie rozprowadziłem równomiernie pastę po elemencie. Następnie zwiększałem obroty mniej więcej do 1200 obrotów na minutę. No i tutaj trzeba obserwować w czasie polerowania, jak zachowuje się pasta. Gdy przestaje być już mętna, zwiększam obroty do około 1800 i już wyciągam połysk. Następnie zmniejszam obroty do około 900 i wykańczam obrabiany element w ten sposób.
No, film jest dość mocno przyspieszony, więc może tego tak nie widać. Ze względu na dość agresywne zachowanie pasty nie uda się nią wyciągnąć pełni połysku na tym etapie polerowania. No i teraz zderzak. Tym razem założyłem mniejszą gąbkę, też twardą. Taką małą gąbką łatwiej i bezpiecznie obrabiać dość skomplikowany kształt zderzaka. Tutaj maszynę ustawiam na troszkę wyższe obroty ze względu na mniejszą średnicę tej gąbki. I tutaj wycieram pozostałości pasty dokładnie miękką ściereczką. Jako drugi krok w procesie polerowania użyłem drobnoziarnistej pasty P10 firmy APP. Do tej pasty używam już miękkiej gąbki. Samą maszynę ustawiam mniej więcej na 900 obrotów na minutę. Pasta P10 jest drobnoziarnistą emulsją polerską zawierającą twarde woski, środki antyadhezyjne oraz posiada właściwości czyszczące. Dzięki jej właściwościom wydobędę już pełnię połysku obrabianego lakieru, no i w efekcie mamy dopolerowany element i trwałe zabezpieczenie lakieru przed warunkami zewnętrznymi. Samo polerowanie to proces długotrwały. Tutaj trzeba zachować cierpliwość i ostrożność, szczególnie przy użyciu agresywnych past, by nie uszkodzić lakieru, gdyż przetarcie przez powłokę lakieru bezbarwnego do bazy skutkowałoby koniecznością lakierowania ponownego elementu. No ale bez polerowania w większości przypadków napraw lakierniczych, a szczególnie w warunkach garażowych, się nie obędzie. No, dzięki temu mamy możliwość korekty struktury, usunięcie wszelkich wtrąceń i innych niedoskonałości lakieru i uzyskać finalne, poprawne wykończenie naprawianych elementów. No i tak to wyszło, tak to wygląda finalnie. No, autko mamy skończone. Koniec serii naprawy Mazdy 626. No ja dzięki Wam za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Na razie.